Znowu jesteśmy razem, znowu zamkniesz mi drzwi i umrę.
Nie no, co ty, nigdy bym tego nie zrobił. Kim teraz jestem? Jestem inżynierem.
Witamy w kolejnym odcinku Containment.
Mam skrzynkę z narzędziami. Nie wiem, do czego mi skrzynka z narzędziami, ale mam.
Witaj się, Eybi, chociaż ładnie.
Dobra, chodź. Co?
Witaj się, no, do odcinka.
No, cześć, cześć, witam.
No, lecimy teraz.
Dobra, weźmy sobie rzeczy, wzmacniacze i tak dalej, adrenalinę.
Sterydziki, coś do picia, coś do zjedzenia, przekąski, sterydziki.
No, koksik.
O, tutaj jakiś zastrzyk jeszcze.
Kozak.
Bo nie mogę dał pod...
Nie było Twitcha reklamowania.
O, dobra.
No, tam walić. Możecie wbić na Twitcha, link jest w opisie, bo ogólnie takie super rzeczy się na streamach dzieją.
Prototyp termowizji, pigułki przeciwbólowe,
Ale no.
wszystko.
Lajka zostawcie, suba i tak dalej.
Karabin i pistolecik.
No, nie wspominałem o tym, a mogłem w sumie.
Okej.
Dobra. No jeszcze musisz poczekać, zaraz wyłom będzie.
No nie.
No nie.
No nieźle.
<laughs> Przestań tańczyć.
<laughs> Przygotowuję się. Bo już rozgrzewka to jest moja.
Taniec?
Tak. Trzeba się konkretnie rozgrzać, bo jakby zaraz będziemy biegać ostro.
No nieźle. Rozgrzewasz się tańcem. Oj, będziemy.
Przed SCP-kami.
Będzie ostro.
No.
Dobra, dwóch naukowców, czterech ochrony, dwie klasy D. To nie tu.
No, plan jest prosty. Rozstrzelać wszystkich.
Dokładnie. Tak właśnie jest, dobra.
Nawet naukowców.
<laughs> Nie no, może bez przesady.
<laughs> Trochę się zapędziłem, tak?
No, rozumiem, rozumiem. Dobra, nie, tam jest gate.
A cały czas prosto.
Mhm.
Prosto, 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 prosto i może jeszcze raz prosto. A nie, tym razem trzeba będzie skręcić.
Dobra. Dobra, o, chyba teraz prosto i chyba w prawo. Z tego co pamiętam. Albo coś w tym stylu.
Dokładnie.
Tak.
Kojarzę te miejsce.
Nie, to nie tu, ale gdzieś tu obok było. To też nie tu.
Picie trzeba wziąć ze sobą, przyda się, jak zaschnie w gardle.
Bierz, bierz, bierz. Dobra, mamy przejście.
No i mamy entrancik.
Heavy mamy, a nie entransik.
Wyjście z entrance'a. O.
O, no i super. Tylko uwaga, bo tu może być zaraz SCP-ek.
No właśnie, znając nasze piękne szczęście.
Ale tu ciemno. Ta, totalnie.
Gammę trzeba podkręcić sobie. To na OBS-ie widać dobrze. Zobaczę. Dobrze widać.
Ja mam podbitą trochę gammę.
Na OBS-ie. Ja też podbiłem. Bo tak, to masakra jest, nic nie widać. A latarka to w ogóle nic nie daje prawie.
No. Trochę tak.
Latarka w grze to nie wiem po co jest.
Znaczy, jak masz na broni, to coś tam pomaga.
Ale czy aż tak mocno?
No nie wiem.
Te zony chyba nam nie są potrzebne, bo i tak będziemy się szybko wynosić z lighta.
A jest generator. Ale nie ma tego.
Komputerka hakujemy?
No, naprawiam reaktor.
A, okej.
Bo mam skrzynkę z narzędziami.
A, czyli to jest do naprawy, okej.
No, na to wychodzi.
Jak kiedyś byłem inżynierem, to zastanawiałem się właśnie, co tu jest do naprawiania.
No widzisz, już wiesz.
Czyli jak się naprawi, to światła są. Wtedy już nie jest tak ciemno.
Ja mam jeszcze jakąś umiejętność dodatkową. Muszę zobaczyć, co ona robi. Dobra, włączyłem.
Kim ty jesteś? Dowódcą?
Nie, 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 inżynierem. A sprawdzam, co on...
A, no to ty masz tą skrzynkę. I znalazłem lighta. Znalazłem lighta.
Ukazuje rozmieszczenie generatorów w placówce. A, po prostu. Gdzie znalazłeś lighta?
Weź miał otwarte drzwi, to idź cały czas tam.
Ale cofnąć się, czy do przodu?
Otwartymi drzwiami.
Do przodu.
Oj byczku, oj byczku, oj byczku.
Dobra, dobra, wiem, gdzie poszedłeś.
Oj byczku.
Co?
Wiesz co? Szóstkę mamy.
Serio?
Siema, Eniu, co tam? Pokaż ID, pokaż ID mi z Gredzie.
Właśnie. Pokazuj ID.
Dobry naukowiec.
Dobra, naukowiec.
Chodź do nas tutaj.
Okej, chodź. Yikes!
Mówiłem, że to szóstka będzie.
Ja nie wiem, czy to powinniśmy iść. Ja pierdzielę, amongo mamy przesrane. Co najmniej przesrane! Tepnął cię?
O nie. Au. Gdzie ja jestem? Jakieś fajerwerki. Co się dzieje? Co się dzieje?
No, łzowego cię tepnął.
Nic nie widać w tym łzowym.
Ja pierdzielę, nie wiem. Ja nie chcę tam być.
Kurde, jak łzowy dziwnie wygląda teraz.
Ile zostało czasu?
O co tu chodzi? Ja nic nie widzę.
3:40, dobra, jest dużo czasu.
What the hell?
Spróbuj wyjść.
Szukam wyjścia, ale wiesz, jak tu jest ten? Dziwnie.
Gdzie poszedł naukowiec? Halo, naukowcu!
To jest te panie. What the hell is that?
Kurna, nie mogę znaleźć naukowca.
Jaki zajebisty wymiar łzowy, what the fuck? Ale faza.
Dzięki za follow.
Jezu, jaki tu jest groźny i klimatyczny.
To dobrze.
Nie wiem, czy dobrze.
Bardzo dobrze. Dzięki za follow.
Takie dźwięki. Jezu, jestem w jakimś labiryncie. O nie.
Zginąłeś?
Nie, cały czas chodzę w jakimś labiryncie.
To nie wiem.
Ja szukam kogokolwiek.
Pigułki przeciwbólowe mam. Wzmacniacz. Dobra, wszystkie moje sterydy odpalam. Na totalnych sterydach może mi się uda.
Możesz to śmieć. Idę za tobą. Dobra.
Kurde. Czy...
Czy jest stąd wyjście w ogóle? <laughs> Jakiekolwiek? Masakra.
Powinno być.
To jest wielki labirynt, masakra. Powiem ci, że tutaj się latarka mocno przydaje.
Kim jesteś?
Dam ci coś, a ty mi coś dasz.
Chodź.
Hej, eybi.
Czym ty jesteś?
Mogę przejść na twój kanał?
Tak, chodź.
To mi sekunda.
Nie wiem, czy mi szczęście dopisze. Ja się pożegnam chyba z wami.
Hejo, co słychać?
Czym ty jesteś?
Naukowcem.
To on cię zostawił?
106. Jakby prawie go namówiłem, ale wyszedłem z łzowego po prostu.
Oj, byczki. Jak ty wyszedłeś z łzowego?
Poszedłem do jakiejś świecącej postaci i mnie teleportnęło tutaj.
Chodź tutaj, chodź do mnie. Gdzie ty poszedłeś?
Idę, idę. Myślałem, że 106 jest, to znaczy ten.
O kurna, właśnie jest.
To gdzie?
A, takie buty.
Wiesz co, ja naładuję energię i pójdę do ciebie.
A umieram, koledzy.
O kurde.
A koledzy, umieram. Trzymajcie się, było miło.
Żegnaj.
Żegnaj.
Łzowy jest ostry.
A tutaj jest jeszcze jeden naukowiec i jeden ochroniarz, jak coś gdzieś.
Super! Ja się aktualnie strzelam.
Gonicie. Świetnie.
Ja pierdzielę.
Ale jeżeli się dostaniesz do tego łzowego, no to spróbuj pójść do takiej świecącej postaci. Ja go zauważyłem i wyszedłem.
Nie wiem nawet, gdzie jestem.
A jesteś łzowym? Już?
Nie. O nie, zostało 15 sekund.
Szlak, ja nie mam karty.
Gdzie jesteś? Kurna. Dobra, widzę cię.
Jestem tam, gdzie...
Tam jest wyjście? Gdzie jest wyjście?
Tutaj chyba.
Dobra, prowadź.
Tylko nie mam dostępu.
Nie, tutaj nie ma.
Klikaj. A tutaj, obok.
Tutaj. Na szybko. Wychodzimy.
On cię zostawił, czy on cię nas wciąż goni?
Tak. A czy w sensie zamykałem mu drzwi i chyba uciekłem mu. Dobra, daliśmy radę.
No może to przyjść w każdej chwili jeszcze.
Ja radził się odsunąć, w sensie pójść stamtąd.
Zamykać drzwi za sobą. Pewnie już coś zdążyło się zrespić. Masz broń?
Nie?
Kurde. To dam, mogę ci dać pistolet.
No spoko.
Zaraz ci dam. Masz. Leży na ziemi.
Dzięki wielkie.
Dobra, sprawdzę, gdzie mam generator. Chodź, bo muszę generatory naprawiać.
A czemu musisz generator naprawiać?
Jestem inżynierem.
O, dobra. Właśnie, bo generatory miały jakoś światło poprawiać, a to jest dość jasno.
Ech. No jest dość jasno, ale nie wiem dokładnie, o co z tym chodzi, ale sprawdzimy to. Naprawię te geny, to zobaczymy, jak będzie. Co to nam da.
Alert. Unwilling subjects has entered the facility. All remaining personnel.
No chyba MTF-y weszły.
Mhm.
Dobra, zrobiona.
2 5 generators
A on tu przeszedł.
Oh shit.
activated.
Ja pierdzielę. Było blisko.
Jakie to jest przerażające, jak widać ten ślad dosłownie obok.
No, chłop tędy przeszedł, kiedy nie patrzyliśmy.
A myślałem, że tam generator naprawiasz czy coś.
Nie, nie, to nie był generator. Muszę teraz, dobra. A nie, nie J, tylko H.
Ale poszedłeś w prawo czy w lewo? Na tym takim.
W lewo.
Okej. To naładuję energię i biegnę.
Idź po otwartych drzwiach. Dzięki za follow. O kurde, tutaj też był. Ja naprawiam.
O!
Masz go?
Mam go przy sobie. Tutaj jest.
To uciekaj. Ja naprawiam gen. Tepnął cię?
Jeszcze nie.
Kurde, bo...
Już umieram. Mam 2 HP. No, zginąłem.
Kurde.
Cóż.
Out of
Dobra, to pa.
No cóż, żegnaj.
generators activated.
Jeden był jeszcze daleko. To jest to szóstka. Jak można go zdekontaminować? Nie da się go zdekontaminować? Jakoś musi się dać. Jedna wchodzi, druga karta. O nie. Co to za karta? Naukowca 3. Czy ona jest lepsza od MTF-a 2? Raczej nie.
Dobra. Nie mamy dwóch osób. Daleko jest ten generator. Dwa jeszcze mam do naprawienia. Oj, bardzo daleko jest. No to cały czas prosto. To był gdzieś tu, nie? On jest tutaj? Nie ma. To jest light. Czy entrance light. A gdzie jest generator ten? Kurde, zaraz będę mógł nacisnąć za 10 sekund. Cześć, Mtex. No, gram sobie, jak widać. Gdzie jest ten generator? Tam jest. I tam jest. Ale że... O, dobra, on jest... Nie jestem w stanie go naprawić. Uduszę się, jak tam wejdę. Jest tu hazmat? Jest hazmat. Muszę założyć hazmat. On jest z drugiej strony? Jest. Naprawiamy. To jest nowy PogChamp? No nieźle.
Attention, evacuation protocol is authorized. All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols.
Dobra, aktywowany.
4 out of 5 generators activated.
Dobra, wychodzimy stąd. Nie chcę być w tym lajcie. Dobra, gdzie mi został? Tam został. Jeden generator. Daleko jest. Dobra, muszę zdjąć te albo nie będę zdejmował. Dobra, tutaj może będzie. To nie jest generator. Może z bronią powinienem jednak chodzić.
Kurna, ktoś strzela. Ominąłeś? Tutaj? Czekajcie, mogę już użyć. Tam jest. Co mógł wgadać, że ominąłem, jak tam jest? W entrance'ie. Nawalić mam miejsce, to trzymam skrzynkę z narzędziami. Tutaj jest. Cześć, Egzislu.
Dwóch zabiłem.
1 HP!
Gdzie jesteś? Idziesz mnie poratować, czy nie?
Kurde! Aj! Niewiele! Aj, aj, aj.
Mam.
Kurde.
Ui.
Prawie.
Ej, parciarzu.
1 HP!
Aldel jakoś żyje jeszcze jako jedyny z nas.
Jednego tego gena mi zabrakło. Do naprawienia.
Gada, kurde, ja jestem ostatnim naukowcem.
Dobra, Aldel znalazł moje ciało. Aldel znalazł nasze ciała. Ej, dobra, bo na... No, nas tu było trochę. Ej, dobra, i tutaj zginąłeś w tym samym miejscu. Ej, a ja się postrzeliłam wtedy? Bo
Gdzie? Kto?
To...
strzeliłam, dałam jeden strzał. Ten dupak.
Nie no, chyba nie dostał. Azos ucieknie. Zaraz. Zostaje Uju, który też ucieka. Chyba.
Aldel i Domin zostali.
No Aldel i Domim, który runda się skończy.
Juju chyba nie ucieknie, bo on nie ma ten, bo on nie ma zadań zrobionych. On chyba musi zadania zrobić, żeby uciec.
Wiesz co, Azus, ja sam byłem po prostu już później, no jak zabiłeś naukowca.
A.
I ja nie byłem w stanie, ja byłem u ciebie w klatce, ale no sam nie mogłem. No cóż. Dobra.
Ło. Z shotgunem do 106.
Ej, czekaj, który ja mam level?
No to tyle było Weksiego.
Gdzie mogę zobaczyć swój level?
Który ty masz level? Zerowy. <laughs> Pod tabem.
Kurczę. Jakie poziomy wy macie?
Ja mam...
AB 207 poziom, ile ty już tu grałeś?
No. Nie, że ile grałem, tylko ile mi Azus dodał.
No.
<laughs> Dobra. Tym akcentem kończymy
No life, ty.
No Azus to ma poziom dopiero, on ma 10 tysięcy.
odcinek. Elo.